Cześć wszystkim, z tej strony DawSon, a to kolejny unboxing na moim kanale. W tym unboxingu rozpakujemy sobie kolejną tajemniczą paczkę. Zapraszam do oglądania. Tak jak niedawno widzieliście, kolejny raz jest to paczka z czymś do P S trzy. A dokładnie teraz przekonacie się, co tutaj w tej paczce jest. To na pewno wiecie już, że coś znowu do P S trzy. No tutaj mam tym razem jakiś niekonwencjonalny, że tak to powiem, sposób zapakowania jest niekonwencjonalny tym razem. Bardzo niekonwencjonalny. O, już widać, co w środku jest. Zabiorę na bok. I tak, proszę Państwa, jest to gra Ratchet and Clank Quest for Booty na P S trzy. Mam tu przód pudełka, mamy tu PlayStation trzy, Ratchet and Clank Quest for Booty. Mamy tutaj okładkę, mamy tutaj PlayStation Software, Sony Corporation, oprogramowanie do konsoli PlayStation, porty i tak dalej. Tutaj mamy Ratchet and Clank Mini Przygoda, nie wiem, o co tu chodzi, P G siedem Insomniac Games, Sony Computer Entertainment. Tak wygląda przód, bok wygląda tak. Mamy tu napis P S trzy, Ratchet and Clank Quest for Booty, P C S zero zero trzysta jeden. Z tyłu wygląda tak. I mamy tutaj screeny, opis. I tutaj można wywnioskować z opisu, że mamy tutaj y, kontynuację Ratchet and Clank Tools for of, Tools of Destruction. Jeden gracz, K D D, trzysta dwadzieścia p. No i chyba w sumie tyle, jeśli chodzi o pudełko. P G siedem, przemoc i strach. To czas otworzyć pudełko i sprawdzić zawartość. W środku wygląda tak. Mamy tutaj przede wszystkim płytę z grą. Zawartość stan płyty.
No troszkę jest wymazana, ale chyba nie będzie to problem. Ratchet and Clank Quest for Booty wygląda. To jest PlayStation trzy. Oprócz gry na płycie mamy instrukcję w kilku językach. W tym polski powinien być. Polski tutaj mamy. No i tu mamy reklamę Ratchet and Clank Tools of Destruction. No i mamy tutaj okładkę tylnią. Naprawdę pudełka bardzo fajną zresztą. A teraz przejdziemy sobie do małego gameplayu z tej gry. Zrobimy sobie pierwsze uruchomienie i zobaczymy, jak gra wygląda. Teraz jesteśmy przy telewizorze. Jeżeli chodzi o jakość wideo, to sorki za obecną, ale może będzie trochę lepiej niż przy EasyCapie. Bo grabera H D M I nie, nie mam na razie. Póki co, może w przyszłości kupię takowej, będą nagrywki z H D M I, ale to się zobaczy. W każdym bądź razie mam grę. Płytkę y, też niedawno czyściłem, ona jest czystsza. Tutaj y, są rysy, co prawda. Widziałem tej płytce ktoś próbował czyścić, ale komuś nie do końca to wyszło. I obecnie jest tak, że po prostu płyta jest teraz w lepszym stanie, nie takim jak było przed chwilą, takim opłakanym. No i cóż, włóż, włóżmy płytę do konsoli i sprawdźmy, czy ona działa. Proszę bardzo, mam tu Playkę trójkę i mamy Ratchet and Clank Quest of Booty. Czas włożyć płytę do napędu. Wracamy znowu do ekranu telewizora i uruchomimy grę i może trochę się pogra, żeby zobaczyć, jak z tą grą wygląda. Ja oczywiście wcześniej testowałem grę, to czy ja jeszcze nie uruchamiałem, ale wkładałem płytę, żeby zobaczyć, czy ona jest wykrywalna, wykrywalna w konsoli. Jest wykrywalna, na szczęście.
No, update'ów żadnych nie ma. No cóż, lecimy. Uruchamiamy i lecimy z grą. Tutaj widzę, czy się nagrywa. Nagrywać się nagrywa. Podejrzewam, że pewnie moją facjatę widać, ale trudno, jak się mówi. Zobaczymy, czy w ogóle gra jest w polskiej wersji, ale nie wiem. Że wiem, że okładka tam była też w wersji polskiej, ale czy gra jest, to zobaczymy. To jest generalnie kontynuacja Tools of Destruction, w której niestety nie grałem. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać. No i mamy tu język angielski niestety. Niestety albo stety. Zależy dla kogo. Ale cóż, poradzimy sobie. No i mamy <clears throat> tu pierwsze ustawienia. Prawdopodobnie gra będzie się instalować na dysk twardy konsoli. Bo widać, że świeci się ikonka dysku twardego. Więc teraz sobie poczekamy, aż gra zainstaluje się z płyty. No dobra, gra się zainstalowała z dysku twardego. Mamy menu główne, mamy nową grę, wczytywanie, usuwanie save'ów, opcje i instrukcje. Zobaczmy opcje, jak wygląda opcje. Jak wyglądają. Napisy włączę. Audio mode sound, to może zostać. No i wszystko tutaj domyślnie, tylko to właśnie napisy, dobra. Napisy są włączone jak coś. Nowa gra. No i chyba easy na początku, bo nie wiem, jak będzie to wyglądać. Dobra, niech będzie tyle. No, zapis. Dobra, nowy zapis niech będzie. Okej. Okay. Lecimy.
Once upon a time, there was a fearless young Lombax who gained fame and fortune by ridding the galaxy of Emperor Percival Tachyon and Captain Romulus Slag.
What a cheap shot, I tell you! Somebody unplugged me controller!
But just as peace was restored to Polaris, his first mate was kidnapped by creatures known only as the Zoni. Using a powerful computer called Iris, he finally located a clue. An old pirate captain who may possess the key to the Zoni dimension. A pirate named Darkwater.
This is it, Talon. Darkwater has to be here somewhere.
Be careful, Ratchet. Vertigra's an unregulated planet. Unwanted visitors have a bad habit of disappearing from here.
Alas, poor Captain. No one misses you but... but me. I miss you too, Rusty Pete. You may not have me body, but you'll always have me heart. The crew hates me, Captain. They don't hate you, Pete. They just don't understand ye. Why, you're my top first mate, you are!
Guys, I'm not looking for any trouble.
Wait! We're just here to find a pirate. Captain Angstrom Darkwater?
Darkwater. You hear that, lads? This mangy stowaway seeks the ear of a dead man. How's about we arrange a proper introduction?
Well, that could have gone better.
No na razie idzie całkiem spoko.
Thanks! That was a close one!
A.
They're dropping in from the ship! Quick! We need to get that door open before they send in reinforcements!
Generalnie nie wygląda źle.
The door's locked. Try that bolt crank.
Nie wiem, czy ja muszę coś zrobić, żeby tu otworzyć, czy może... A. Śruba i otwieramy. No standardowo jak na Ratcheta. A ja to wybieram sobie broń. Ja chyba się tutaj... Profesor jeden. Aha.
Czy tu kolejne drzwi się chyba otwierać? Nie. To już chyba na wprost. Kolejne skrzynie. Znajdujemy chyba amunicję do jakiejś broni. A. No to coś. O. A, nie, nie. Eee. Dobra, wspinamy się. Dobra, chwila. Eee, no to weźmiemy sobie... Może granat fuzyjny? Fuzyjny? A to chyba był dobry pomysł. Tak. Nie, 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 nie. Kurde. Dobra. Dobra, niech będzie ta broń.
There's no time to be afraid of heights. Jump on the catapult.
No i w porządku, co mam dalej teraz zrobić, kurczę? Bo nie wiem. Jump the catapult to another ship. Żeby do statku się dostać. A, chyba podejrzewam, że tutaj trzeba się dostać. Albo tutaj. Mamy katapulta. Ale... A, w ten sposób. No spoko, będę pomału ogarniał tutaj, jak się to gra tak naprawdę. O, mogę. Ojej! Rozwaliłem te, to było jakieś wybuchowe.
We gotta get that pirate off the turret. All clear. Hop on that turret.
No, mamy tutaj wieżyczkę jakąś. Zbieramy znowu. Właśnie, o, może się teraz to przyda.
What are you running?
That fusion turret should have enough force to blast through the door.
Tych skrzyni nie mogę rozwalić. Okej, co teraz miałbym zrobić? Otworzyć to jakoś? Bo chyba muszę to otworzyć, tylko nie wiem jak. Chyba że mam to mogę rozwalać te statki. A, a żeby otworzyć drzwi. O właśnie, no kurde, dobra.
More of them! Now might be a good time to use one of those fancy weapons.
Czy coś wieżyczką tam zrobić? Bo nie wiem, ale... A właśnie, może otworzyć znowu kolejne drzwi trzeba. Będzie za pomocą użycia. Można drzwi otwierać. No, można drzwi otwierać. No, fajna opcja. Dobra, tylko tak. Znowu wieżyczka i znowu nawalamy. Zbieramy wszelkie itemki. Z tamtej strony są? Jeszcze. Kurde. Zbieram, zbieram sporo tego. I tylko którą stronę mam pójść teraz? Dobra, więcej dobroci. I to jest kolejna katapulta. Tu nic nie będzie.
The Aphelion stopped one ship over.
Wpijemy na katapultę znowu.
I'll start the engines. You take this catapult to the loading area.
Do armaty wskoczy raczej.
Get your paws off me!
All right, lads. To the stones cast to Morro Caverns, and the pythons must be hungry.
Avast, ye scurvy swine!
Sweet eye of Azuni! It's Slag! Scourge of Polaris, Slayer of Darkwater himself!
Righto! And I hereby banish this Lombax to Hoolefar Island, where he will get exactly what he's looking for.
Aye, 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 Captain. You heard him, lads. To Hoolefar in one, two... Oh, just fire!
Not again!
And so, the Lombax discovered the little-known Pirate Party Foul twenty-one dash thirteen, which states, never interrupt a band of grogged-up space pirates simply because you lost your robotic mate and seek the assistance of a dead captain.
Ah, skip to the part about the curse.
Whoa! Spoiler alert! We haven't even gotten to Hoolefar Island.
Oh, all right.
Ratchet? Ratchet, are you all right?
Uh, uh, Clank? Clank, is that you? Clank!
Ratchet, are you okay? You swallowed an awful lot of water.
Please. It'll take more than a few space pirates to stop me. Come on, let's check out the island.
Sprawdźmy tutaj wyspę. Graficznie, jak na P S, na możliwości P S trzy, całkiem dobrze wygląda jak na P S trzy gra.
My booster pack can only carry one of us. Think your grav boots still work?
No co mamy?
Clank! Clank, are you out there?
Ratchet, you heard that pirate. Darkwater's dead. And there are no Zoni on Verdigris. Rusty Pete tricked us.
He sent us here for a reason. There has to be some kind of connection.
Dobra, i co tu mamy zrobić? To jest... O, proszę, udało się. I lecimy dalej.
The drawbridge is rusted shut.
R dwa.
Hey, maybe you can use your wrench's kinetic tether.
I przyciągnąć do siebie. Mhm.
Think you can handle this one? Nice job, Ratchet. Come on, I'll race you to the beach.
Hulafa Island.
Hey there, young fella. Welcome to Hulufa Island. My name's Barnabas Worley. Mayor Barnabas Worley, to be precise. What brings you here? A cannon? It must have been messing around with those pirates. Well, any enemy of Sprocket and his gang is a friend of the island.
We're trying to contact a friend of ours, but I can't seem to catch a signal. I don't suppose you have a radio tower we could use.
Sorry, miss. We had a supply beacon, but someone vandalized it last night. But if you help us repair it, I'm sure you'll be able to contact your friend. Really? Well, that is good news. Just climb to the top of each wind turbine and give the old boat crank a turn.
Check out the wind turbine. I'll head to higher ground. If I can catch a signal, maybe we can ask Pete what we're supposed to be looking for.
A więc to unboxing gry Ratchet and Clank Quest for Booty na konsolę P S trzy. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli chcecie, możecie napisać jakiś komentarz. Trzymajcie się i cześć.